Dziękuję bardzo. Ciepło zostało uregulowane w 1998 roku i to w zasadzie bez logicznego powodu, praktycznie według takich samych zasad jak energia elektryczna i gaz. O ile konieczność regulacji energii elektrycznej i gazu trudno jest poddawać pod wątpliwość, ponieważ istnieje obowiązek rangi wyższej, wiadomo, to są dyrektywy 72 i 73, to moim zdaniem nie istnieją porównywalne wytyczne dla ciepła na rynku Unii Europejskiej. I tym bardziej cieszę się, że pan doktor Olszewski zwrócił uwagę na wątpliwe z konstytucyjnego punktu widzenia kompetencje prezesa URE w zakresie ingerencji w działalność gospodarczą przedsiębiorstw ciepłowniczych, myślę tu o artykule 22 Konstytucji, które z mocy ustawy zasadniczej zastrzeżone są wyłącznie dla ustawodawcy. Pytanie moje do panów dyrektorów Urzędu Regulacji Energetyki, którzy mówią, że możliwe czy konieczne, zadają pytanie, możliwe czy konieczna jest regulacja ex post. Chciałbym właściwie uzupełnić komentarzem, czy możliwa, czy konieczna. Wydaje mi się, że jest konieczna, ponieważ regulacja, która stosowana jest w tej chwili, nie ma żadnego oparcia o mechanizmy przynajmniej zbliżające ciepłownictwo, nasz podsektor, do zasad rynkowych. W zasadzie można powiedzieć, że przedsiębiorstwa ciepłownicze zostały zdegradowane do roli zarządców kosztami. Co to powoduje? Brak bodźców ekonomicznych dla przedsiębiorstw ciepłowniczych. Dalej reforma oparta o regułę kosztową skutkuje wzrostem cen ciepła. I wreszcie obserwuje się polityczny nacisk na utrzymanie jak najniższej ceny ciepła, co odbije się negatywnymi skutkami gospodarczymi w przyszłości. W związku z tym pytanie właściwie należy postawić jeszcze raz, czy konieczne, czy możliwe. Moim zdaniem reguła ex post jest konieczna. Dziękuję.